Ahoj, bardzo serdecznie, z tej strony PlaggGames, jesteśmy w Dead by Daylight i kontynuujemy naszą przeprawę z killerami w ten
Czekaj, się przybiorę, żeby nie było, że niby nagrywam jeden po drugim.
magiczny czas zwany rocznicą. Dalej liczymy na mapę Freddy Fazbear's Pizza i nie liczymy na tego Springtrapa.
Freddy, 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 Freddy Birdie.
W ostatnim odcinku
Liczę, liczę na Springtrapa, musi być Springtrap.
W ostatnim odcinku akurat nie było Springtrapa, ale był drugi killer, który mnie irytuje! No, a jest ze mną Neixon, który mnie również irytuje.
Będzie Kaneki.
Przywitaj się z widzami może?
Cześć, będzie Kaneki.
Nie zesraj się, i jestem gotowy.
Będzie Kaneki.
Jako, jako wiedźmin zawsze jestem gotowy do walki. Może tym razem parcy trafię. <laughs>
Dobre, dobre.
Aj, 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 aj. Co tam opowiesz, chłoptasiu? Musiałeś się oczywiście przebrać. Ja się niestety nie mam w co przebrać. Szkoda, że choćby na głowę maski nie można założyć, to by było fajnie. O!
A ile?
Masz swojego brata bliźniaka.
O, Renato, Renato Kanekiego, kolega, kolega Kanekiego. <laughs> Będzie Kaneki, mówię ci.
Jaki kolega Kanekiego?
No ten skin do Renato to jest kolega Kanekiego. To jest Tokyo Ghoula skin.
A, to nawet nie wiedziałem. Ale włosy nawet ładne są. W sensie na pewno ładniejsze niż te włosy żula, które często na Renato ubierasz.
Nie mogę z typa.
O, jestem gotowy.
I tak się nie, nie śpiesz, bo to jest y, nierozłączalny skin.
Wszyscy mają apteczki, a ja tutaj ciężko pracuję, a później e, zdobywam te...
A później i tak geny nie są ukręcone.
Ale tylko ja kręcę. No i tak powinno być, a nie, a nie, poprzednia gra to była rozgrzewkowa, teraz będziemy tworzyli zgra...
No tak, tylko ty. To będzie druga rozgrzewka, druga runda rozgrzewki.
Teraz będziemy tworzyli zgrany zespół, można powiedzieć.
No, na Springtrapa. Znaczy Kanekiego. Popełniłeś jeden z klasycznych błędów. Najbardziej znany to nigdy nie zaczynaj wojny lądowej w Midwich, ale tuż za, za nim jest nigdy nie wchodź do piwnicy, gdy czeka tam buba i stawka jest, stawką jest życie.
Co to jest z tobą nie tak?
Jaki buba?
Jaki buba?
Buba.
Jaki buba?
Buba w piwnicy.
Buba to w ogóle tak brzmi, jakby dziewczyna mówiła do chłopaka tak e, e, romantycznie.
On jest transseksualny. Znaczy jest transpłciowy.
Trafiłem! Trafiłem z Trafiłem parcy! Trafiłem, pochwal! Czemu nie chwalisz?
Nie, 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 nie przywitał się ze mną. Co to za radius?
Czemu nie chwalisz?
Czy to jest Springtrap?
Nie widziałem drzwi.
Kto to jest? Nie, to jest wykręt! <laughs> Ja nie chcę tego grać!
O Boże.
Ja nie chcę.
<laughs> Będziesz mi tu, będziesz mi tu robił wykręty na odcinku.
Ja nie chcę. No mnie wykręca już na samą myśl o graniu tego. Nie chcę tego grać.
No cake, no help w ogóle. <laughs> Jaki nick.
No cake, no help. Help me, help me.
Jej to już chyba nic nie pomoże.
Pozbieram zaproszenia i wychodzę. Dostałem zaproszenie, żeby wyjść z tej gry. Dziękuję.
O nie, nie dostałeś.
Skorzystam.
Dostałeś zaproszenie, żeby wykarować tą grę. Pokaż mi co, jak się gania, a nie rzuca palety jak ja.
No chyba nie w tej grze. Na tego killera ciężko będzie to pokazać, ci powiem. Czy on tu idzie?
No, do, docencie. Zrzuciłem pierwszy ten. O, i to, to temat zniszczę.
No nie, goni tego drugiego.
Walić tam surwa, który wisi.
Z dwóch Renato wybrał tego mniej wartościowego. Czekaj.
O.
Dobra. Daj się uleczyć!
Ja zrobiłem gena, to teraz mogę po totemach polatać.
Stój! Nie mogę.
Bo ktoś rozwalił totem.
To jest okno zablokowane, co jest?
Wykręciku. Chodź, wykręcę cię za su... Nie powiem tego słowa.
Sukienka.
Mm, nie, bo to dwie sukienki by musiały być. Bo każdy człowiek ma dwie sukienki.
Unc, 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 unc. Jak dwie sukienki? Ja nawet jednej nie mam.
Sukienki. Ty nawet mózgu nie masz.
Kup mi. Kup mi. <laughs> Sukienkę.
Sukienkę?
Tak, bo na mózg za dużo się nie opłaca. Za, za mało miejsca.
<laughs> Za mało ramu.
No. Płyta główna nie ta, nie ta sama.
Widzę wykrę... Widzę wykręta.
Stara już. Z lat dziewięćdziesiątych. To może zdejmiesz go, czy coś?
Ale bo był przy nim. Go, krę...
To co, zdejmij go.
Go kręcił za te sukienki wcześniej powiedziałem. I wraca. Uciekaj. Wiesz?
Kręcę, kręcę gena. Kończę kręcić gena.
Chodź, uchyluję cię! Uchyluję cię, chcę ci dać buzi. Keneki.
To się nie dziw, że ucieka. Stary, jak stary wariat go goni.
Ej, dawaj buzi! Pierdzielaj. <laughs> Mogłem w tym czasie pięćdziesiąt genów zrobić. Bo musiałem gonić jakiegoś. Oj, oj, oj.
Nie, teraz mnie goni.
Tutaj nie biegniemy.
Nie!
O, zaproszenie.
A, nie trafił! Aha!
Zaproszenie na bal, w którym dowiedziałem, dowiem się pewnie znowu, że mam dziecko niespodziankę.
<laughs> Ja mam nadzieję, że w szaku jest paleta.
A ja w szaku był ten, co się leczył.
Okej.
Ale ja nie byłem w szaku, więc chyba paleta jest. <laughs> To o mnie dobrze świadczy, co nie?
Okej. O, dobra. Muszę to z siebie zdjąć, tylko pasożyta. O, nie trafił, dobra. Udało się, dobra, zdjąłem z siebie to.
Na niego trzeba patrzeć, jak się zdejmuje sukienki.
Dalej to drugie założę. Tak, trzeba na niego perfidnie... Co? Ty nie może mnie złapać.
Ha, ukręciliśmy mu przed nosem.
Przed nosem.
Przed nosem. Ja nie wiem, jak ja zaczynam grać w D B D, to ja, mój język się zaczyna plątać. Nie wiem, czy to jest jakiś ten, czy...
No bo wiesz, co musisz zrobić? Ja w ogóle ostatnio przed nagrywaniem yy, tego... Yy, jak to się nazywa? No. Yy, Frank Stone'a, to musiałem w ogóle zrobić rozgrzewkę języka, nie? Czyli gadać takie brrr i tak dalej.
Ale że wsadzasz, wsadzasz w ten, jak to się nazywa, język w lokownicę i lokujesz?
Tak. Prostuję.
On nas widzi.
Ciebie widzi.
Nie wiem. Ale mnie będzie bił.
Nie, nie wracaj tu, jak kręcę gena.
Nie.
A jak coś w szaku nie ma gena. Znaczy tego, paletę uwa uważaj. Musiałem zużyć.
Aha! Bo on ma te niszczenie, dobra. Ja zapominam o tym.
No tak, killer może niszczyć paletę sobie.
Ja, ja, ja chciałem zrzucić i się lupować wokoło niej, to mnie trochę uprzedził.
Mhm.
O. Ale zrobiłem dobrze <laughs> dla gena. Wracając, jest jeszcze druga opcja na temat tego, czemu mi się tak język plącze.
Jaka?
No ty tak na mnie działasz. <laughs>
Okej. Oj.
Twój Renato oczywiście, tylko, tylko, wy, tylko wyjątkowo dziwnie, bo masz bluzkę założoną.
Co jest? Nie wiedziałem, że to tak działa. Co jest? Nie wiedziałem, że może na mnie ten... Nasmarkać, jak jestem ten. Czy na jego klona.
W ogóle to jest dziwny odcinek, bo ty masz bluzkę założoną, ja mam bluzkę założoną, a killer się tepnął do mnie i chyba zginę na jednym haku.
Oj! Oj, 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 oj. Właśnie.
Właśnie tu mnie zaskoczył.
Gdzie jest ta ostatnia osoba?
Szczerze mówiąc.
Aha, ściąga, ściąga ten.
No. Przed chwilą to z siebie zdjąłem.
Biegnij po ludzku, żebyś zdążyła. O.
Taki super silny nie jest, ci powiem.
Dobra. Tepnął się.
O dziwo da się na niego lupować normalnie.
Nie żartuj, że mnie tuneluje jeszcze.
Teraz biorę zdałem sobie sprawę, że wszyscy macie już po dwa haki.
Już mnie przestał. Nie.
Tylko ja nie mam.
Nie, nie mam jeden.
No, tu jest jedna jego ten.
Ja mam jeden hak, co ty pierdzielisz? Ty mi źle zło życzysz?
<laughs> Ja ci przewiduję przyszłość.
Jestem w budynku, ja bym chciał, żebyś mi przewidział przyszłość i mnie uleczył.
Idę.
W tym budynku, w tym dużym, co jest samochód.
Wiem, idę. To tylko jeden budynek oprócz szaka.
Naprawiam.
Nie mogę, Wiedźmin naprawia auto.
<laughs> Właśnie pytanie brzmi, skąd ja umiem?
Dowiedział się, że są konie, chciał płotkę nową. <clears throat>
Właśnie on często narzeka na to, że płotki nie ma. Gdzie jest moja płotka?
Płotka many.
Płotka many, ty jesteś...
Gdzieś ty poszedł? Tu gen był obok.
Ale to lepiej kręcić dwa geny różne.
Wszyscy kręcą osobno gena.
Rozwiejam moje nadzieje na wygraną. Dobra, chyba wiem, gdzie ty jesteś i chcę ci pomóc jednak. Jednak wiem, że nie jesteś...
Jestem przy budynku, dosłownie przy budynku.
Wiem, wiem, że nie jesteś w stanie sam zrobić tego gena, to muszę ci pomóc.
No raczej. Wystraszyłeś mnie.
Ty jesteś... Przegrasz tą grę.
Nie, oni jeszcze się ganiają. Jak jeszcze z parę dziesiąt sekund się pogania, to będzie dobrze.
Wiesz, ona zaraz pada. A jak nie?
To będzie źle.
I chyba ją przestał gonić. Nawet wiem, gdzie jest, bo znikały ten... duchy.
Idzie tu.
Skąd wiesz?
Aha, zranił mnie.
Minę tam dałem i teraz dostał ogłuszenie. Ale dupnął.
Czemu mi to nie spada?
Dupnął tam tego gena.
Nie.
Dobra, goni ciebie, uciekaj od tamtego miejsca najlepiej.
Nie.
Albo i nie.
No nie miałem gdzie uciekać już. Człowieku.
Dobra, ona kręci, to może ona ukręci.
Gdzieś się teleportował? A, szukał ten, czegoś.
Idzie.
<clears throat> Dobra, miejmy nadzieję, że ukręci tego gena.
Jestem blisko.
Ja się będę wierzgał na tyle, żeby go opóźnić.
On się nawet nie musi biec.
O! Nice. Czemu ja go słyszę?
Idzie do niej?
Aha, on koło mnie jest.
Kampi się, czy?
Tak, idzie do niej. Idzie do bramy tamtej.
Tepnie się na stówę.
I ulecz od razu. Lecz, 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 bo on ją goni.
Teraz ty płotkę lecz. Nie, nie patrzyłem gdzie bramy. Gdzie druga.
Ja wiem, gdzie jest jedna. A, on się tepnął!
O cholera. Damn it!
Patrz na niego! Co ty robisz?
Ale to ma duży wybuch! To był mój problem. No właśnie.
Ja mam nadzieję, że ona do drugiej bramy pobiegła. Otwierać.
Nie, nie otwiera na razie.
Otwiera.
Idzie do was.
On się tepnie.
Proszę.
<laughs> Nie mogę! Nie mogę!
Ten duch...
Nie zobaczył mnie! Co jest?
Ten duch jest nienormalny.
A, on otworzyła tą, tą bramę, to trzeba do tej bramy lecieć. Ja bym pobiegł tędy właśnie, o.
Też tak mi się wydaje, że to dobry pomysł.
W jego trup widziałem. Ja go wreszcie czego na siebie wezmę.
Albo będzie stał przy.
Co mi się wydaje, że on się do tamtej bramy wrócił. Ewentualnie. Co, może ja cię tu wyleczę?
Możesz. Dobrze.
Wow, dwa razy pod rząd super skill check.
O. Dobra.
Nice.
Biegniemy. Go, go, Power Rangers! Dun, dun, śpiewaj.
Jeżeli nie ma Noeda, to raczej uciekniemy.
Go, go, po Renato Strangers. Go, go, Wiedźmini.
Tak.
To on? Czy nie on?
A! Teraz to! <laughs>
<laughs> On miał przez chwilę zagwozdkę, czy to on na Insidiousie stoi?
Geralt i Jaskier uciekli. <laughs>
Geralt i Jaskier.
O Boże.
Ale ładna gierka.
Oh. No. Ta się na YouTube'a nadaje.
Nie, ja z Radio Okulta trzy, naprawdę. To jest chyba najwyższa moja ranga <laughs> od czasu, gdy gram w tę grę chyba. W sensie od czasu, gdy zreworkowali.
Bo maniaczysz. Dobra, ale jeżeli odcinek się wam podobał, subskrybujcie, komentujcie, łapy w górę, nie żałujcie. Jeżeli chcecie więcej D B D, to szczególnie, to szczególnie dajcie mi o tym znać.
Nie maniacze. Nie maniacze. Ty nie chciałeś grać. Nie chciałeś grać.
I był ze mną Silly Renato, zwany również Kaczuśkiem.
Nie chciał grać, on nie chciał grać. On zmyśla, on mówi, że ja niby maniacza, a on po prostu nie chciał grać, bo powiedział, że nie, on będzie grał teraz w Genshina.
Bo ci wsadzę mój Excalibur w dupę.
On wolał grać w Genshina.
Patrzę na ciebie i ci grożę, że ci wsadzę Excalibur w dupę, więc się żegnaj z widzami.
Przecież ty nawet Excalibura nie masz, to jest jakiś kurde wczorajszy. Zdejmij perukę i załóż spodnie.
Jestem cosplayerem.
Co to za leginsy jakieś damskie? Babskie leginsy nosisz.
Jesteś nienormalny.
Załóż spodnie, panie kolego.
Dobra widzowie, ahoj.
I po co ci tyle pasków? Ahoj.
Ahoj! <laughs>